Dzisiaj zajmiemy się upraszczaniem, czyli redukowaniem wyrażeń algebraicznych. Jest to czynność, która będzie nam pomocna podczas rozwiązywania równań.
I never really know what's going on.
Upraszczanie, redukowanie ma co do zasady jedno zadanie: zapisanie czegoś krócej, żeby później nie robić jakichś długich, skomplikowanych obliczeń, tylko żeby to tak sobie skumulować i ostatecznie sobie coś ewentualnie na końcu wymnożyć. To jest cel właśnie tego całego upraszczania. Ważne jest, żeby były te same litery. Jeśli będą inne litery, to już ich nie możemy połączyć, bo inne litery to tak jak były inne przedmioty. Piłka i czekolada. Nie ma piłko-czekolad, tylko jest piłka i osobno jest czekolada. Tutaj mamy YY. Jeśli nie mamy nic zapisane przed Y, to traktujemy to jako jedną sztukę. To jest też taka oszczędność czasu stosowana przez matematyków, o której my musimy pamiętać, tak jak to, że jedynka i Y są połączone ze sobą mnożeniem. Mamy jedną sztukę Y i mamy cztery sztuki Y. I w naszej głowie powinno się pojawić właśnie takie działanie. 1 dodać 4, czyli mam 5 sztuk Y. Tutaj mam ponownie pustego x. Ja sobie przypominam, że przed nim stoi jedynka, bo to jest jedna sztuka. I w swojej głowie robię 8 sztuk, odjąć jedna sztuka, czyli mam tego x 7 sztuk. Tutaj mamy b, mamy 3 dodać 8 i wychodzi nam 11 sztuk czegoś, co nazwiemy b. Mamy 4 odjąć 3 a, czyli zostaje nam jedno a i możemy zapisać po prostu jako a. Mamy 6 odjąć 7 z, albo jak ktoś woli, najpierw zapisujemy dług, potem to, co oddamy i wychodzi nam, że mamy jeszcze minus 1z do oddania. Tutaj ta sama sytuacja co przed chwilą, albo zapisujemy 9 odjąć 17 w naszych rachunkach, albo sobie odwracamy i mamy długu minus 17 do oddania, oddajemy 9x i wiemy, że jeszcze do oddania zostaje nam 8x. Jeśli mamy więcej elementów, tutaj mamy trzy różne x, to możemy to sobie zrobić po kolei, czyli najpierw 6 dodać 4 i mamy wtedy 10x, następnie odejmiemy 5x i mamy 10 odjąć 5, 5x. Czy trzeba zapisywać to, co ja tutaj zrobiłam w przykładach od A do F w nawiasie? Nie, nie trzeba tego zapisywać. To jest tylko sposób pokazania, jaka operacja myślowa pojawia się, kiedy mamy sobie uprościć i zapisać krócej podane wyrażenie algebraiczne. Jeśli komuś to ułatwi sprawę, to jak najbardziej może sobie to w ten sposób zapisywać. Tutaj mamy 3 dodać 2, co daje nam 5b. Mamy odjąć 5b, zostaje nam 0b, co możemy zapisać w uproszczeniu jako 0 już bez litery. Ponownie pojawia się pusta litera. Przypominamy sobie, że to jest jedynka. Mamy 2 dodać 1, co daje nam 3z i od tego zabieramy 4z lub z naszego długu trochę oddajemy i w obu przypadkach powinien nam wyjść wynik minus 1z. Jak widzicie, to całe upraszczanie, redukowanie, zapisywanie krócej nie jest niczym złym, a ma tylko na celu pomóc nam w późniejszej fazie wykonywać łatwiejsze, krótsze obliczenia. Kolejne polecenie, uprość wyrażenie, ale chodzi o to samo co poprzednio. Różnica polega na tym, że pojawiają się ułamki i będzie to trochę trudniejsza forma tego samego zadania. Tam, gdzie nie mamy nic, dopisujemy sobie jedynkę przed podaną literą i jeśli pamiętacie, że to jest jedna sztuka, to nie musicie tej jedynki sobie dopisywać. Następnie ten ułamek warto by było trochę rozdzielić. Czyli tak, mamy jednego całego x i zabieram od niego jedną drugą x. Czyli nastąpiło rozdzielenie, bo tutaj też jest ta jedynka i osobno zapisanie jednej drugiej, a x obok tego ułamka. W ten sposób to powstało. Będzie nam trochę łatwiej, bo od jednej całej tabliczki czekolady musimy zabrać pół tabliczki czekolady, czyli jedną drugą i zostaje nam pół, czyli jedna druga tej tabliczki czekolady. A jeśli jeszcze nie jesteście wprawieni w działania na ułamkach zwykłych, to trzeba tą jedną całą zamienić na dwie drugie, bo tutaj mamy mianownik 2, dlatego dwie drugie, gdyby było 5, to by było 5 piątych.
i zabieramy 1 drugą x i wtedy 2 odjąć 1 to jest ta właśnie wspomniana prędzej 1 druga x. Tutaj robimy dokładnie to samo. Wyobrażamy sobie ten ułamek 1 piąta, 1 y odjąć 1 piąta y. Robimy sobie zamiast jednej całej 5 piątych y, odjąć 1 piąta y i od 5 odejmujemy jedynkę, co daje nam 4 piąte y i tak zostawiamy, bo nie da się tego bardziej skrócić. I w każdym kolejnym przykładzie postępujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli najpierw zapisujemy sobie ułamek, a obok niego naszą zmienną. Tym razem będzie dodawanie i tu nie trzeba sobie tej całości zamieniać, będzie od razu 1 cała i 1 trzecia jakiegoś a. Tutaj mamy 1 siódmą z, odjąć 1 z, to mamy 1 siódmą, odjąć 7 siódmych cały czas z. I tak, mam w portfelu 1, ale potrzebuję 7 sztuk czegoś, czyli ja jeszcze muszę pożyczyć 6 siódmych tego z. Tutaj będą dwa ułamki i dwa ułamki o różnych mianownikach, czyli pierwszym naszym punktem tutaj będzie zrobienie wspólnego mianownika. Dla dwójki i dla czwórki to albo poprzez mnożenie 2 razy 4 otrzymamy wspólny mianownik, albo sobie przypomnimy, że czwórka to jest ten mianownik najmniejszy dla dwójki i dla czwórki i tutaj powstała czwórka, była dwójka, czyli trzeba było pomnożyć razy 2 i to samo robimy z jedynką, a 2 odjąć 1 daje nam 1 czwartą x. Jak zdążyliście się zorientować, jak na razie to my tylko tą literę dopisujemy do wyniku, a my operujemy działaniami na liczbach, bo to są te nasze sztuki. I teraz mamy 1 drugą y, dodać 1 piątą y i to samo co w przypadku podpunktu e, czeka nas zrobienie wspólnego mianownika. Tym razem trzeba będzie 2 razy 5 pomnożyć. Tak samo będzie W przypadku mianowników tak samo będzie w przypadku liczników 5 razy 1 i 2 razy 1. 5 dodać 2 mamy 7 dziesiątych y, a to ewentualnie możemy sobie zamienić na ułamek dziesiętny, ale nie jest to jakoś obowiązkowo. Tak samo w podpunkcie B też można by było sobie stworzyć ułamek dziesiętny, ale po co sobie dorabiać pracy, jeśli nie kazali nam tego zrobić w zadaniu. Przed nami ostatnie zadanie na dzisiaj, w którym chodzi o dokładnie to samo, co w dwóch poprzednich zadaniach, z tym, że w pierwszym były liczby całkowite, w drugim ułamki zwykłe, a tutaj mam taki miks ułamków dziesiętnych i ułamków zwykłych. Mamy jednego x i zabieramy 1/10 x, czyli od jednej całości zabieramy 1/10 i zostaje nam 9 dziesiątych tego x. Mamy 3 siódme y, mamy zabrać jednego y, czyli od 3 siódmych mamy zabrać jedynkę i możemy zamienić sobie to na 7 siódmych, jeśli będzie nam łatwiej, aby uzyskać wynik minus 4 siódme y. Tutaj mamy trójkę całkowitą, tutaj mamy 2 całe i 3 piąte. Możemy zrobić to sobie w drugą stronę, czyli mam długu 3a. Oddałam już 2 całe i jeszcze 3 piąte mojego długu, czyli została mi po oddaniu dwóch całych jedna cała i z tej jednej całej jeszcze 3 kawałki z 5 oddałam, to znaczy, że zostało mi tego długu 2 piąte a. Tutaj mamy 25 setnych, odjąć 1 i możemy sobie zamienić. Miałam dług 1w, ale udało mi się oddać 25 kawałków tego w. Czyli do oddania, czyli zostaje jeszcze w długu, pozostaje mi 0,75 w. Mamy teraz 3 całe z i od nich zabieramy jedno, a potem jeszcze 3 siódme z. Czyli w pierwszym odejmowaniu zostaną nam 2 całe z, z których zabieramy 3 siódme i zostaje nam 1 cały z i jeszcze 4 kawałki z 7, które po połączeniu muszą nam dać 2 z i można było w sumie zapisać to już bez nawiasu.
Jeśli macie trudności z dodawaniem i odejmowaniem ułamków zwykłych czy dziesiętnych, to musicie wrócić sobie do poprzednich materiałów na moim kanale, gdzie tam jest krok po kroku cały algorytm wyjaśniony, bo nie sposób tutaj przy nowych rzeczach jeszcze dokładnie omawiać to, w jaki sposób trzeba wykonywać te działania. I mamy teraz 1 dziesiątą odjąć 2,5. Albo sobie zamieniam. Mam dług 2,5z, oddałam już 1 dziesiątą z, czyli muszę jeszcze oddać 2,4 z. Tutaj taki bogatszy przykład. Wykonuję sobie na początek dodawanie. Mam 2,5, jedną sztukę y, czyli razem mam 3,5 y. Zabieram z tego 2 dziesiąte y i zostają mi 3,3 y. Kolejny bardziej rozbudowany przykład i mamy najpierw odejmowanie, później dodawanie, ale to są równoważne działania, więc jeśli ktoś się bardzo mocno uprze, to może sobie najpierw dodać tego jednego y, a później wykonać odejmowanie. Wtedy będziemy mieć 4 y. Zabieramy jednego y i jeszcze jedną trzecią, czyli będziemy mieć z powrotem 3 y i jeszcze zabieramy 1 trzecią, co daje nam 2y i 2 trzecie, bo ten wynik z tą naszą liczbą, którą odejmowaliśmy, musi dać nam z powrotem 3 pełne całe y. I tutaj mamy wariant mieszany, trochę wszystkiego, czyli ułamek zwykły, dziesiętny i liczba całkowita. To możemy sobie w tym miksie zacząć od zamiany albo na ułamek zwykły, albo na ułamek dziesiętny. Tu jest ten standardowy ułamek, który przy procentach również prosiłam, żebyście zapamiętali, że w procentach zamieni się to na 75%, a w ułamku dziesiętnym na 75 setnych x. Będziemy od tego zabierać jedną całą i 0,5 x i jeszcze dwie całe. Ja bym zaczęła sobie od sumowania naszego długu. 1 cała i pół i dwie całe daje nam dług łączny 3,5 x. Z tego długu udało mi się oddać 75 setnych, ale ja sobie to rozdzielę, tak jak się to robiło w młodszych klasach podstawówki oraz w klasie czwartej jako jedna z metod obliczania. I tak sobie to rozdzieliłam moje 75 setnych aby mieć ten ułamek związany z połówką i móc go teraz wyliczyć. Czyli miałam 3,5x długu, spłaciłam pół, czyli mam jeszcze 3x do oddania, a udało mi się jeszcze spłacić 25 setnych x, czyli ostatecznie mam do spłacenia 2 całe x i 75 setnych x. Kolejna lekcja będzie również dotyczyła upraszczania wyrażeń algebraicznych, ponieważ w tym materiale nie udało nam się zrobić wszystkich istotnych rzeczy. W kolejnym pojawią się te kwestie dotyczące mnożenia i dzielenia w upraszczaniu, jak również co zrobić, kiedy w upraszczaniu nie mamy do czynienia tylko z jedną konkretną literą, ale pojawiają się dwie lub trzy litery lub osobno liczby i te nasze zmienne litery. Tego dowiecie się w kolejnym materiale, na który już teraz serdecznie zapraszam.
I never really know what's going on.